Siema widzowie, to będzie bardzo krótki film. Wiem, że nawet bez premiery jest, a to nie jest dość częste na moim kanale. Pokażę wam nowy update Emergenców, ponieważ był update dosłownie parę minut temu, od wtedy, kiedy to nagrywam. I chcę wam pokazać, co dodadzono. To pierwsza rzecz to są auta elektryczne, a dokładnie to jedno auto elektryczne, czyli dodali jedno elektryczne auto i jest to Tesla. Ym, pokażę wam może białą, bo biała to jest taka standardowa i popatrzcie. To jest nowa Tesla i dodali jeszcze właśnie parę rzeczy. Popatrzcie to. Dodali jeszcze te do tankowania dla Tesla, ale nie wiem, gdzie to jest. Wiem, że na stacji benzynowej w tym mieście nie było, ale popatrzcie. Na przykład tu jest. Spotkacie to praktycznie na każdym kroku, że tak powiem. Popatrzcie, tu se pojedziemy przez to, to praktycznie na każdym parkingu są. Co nie? Ale dobra. Teraz jeszcze tutaj właśnie trzeba coś pokazać. Trzymam w ogóle telefon w ręce, dlatego, ponieważ ten film będzie bardzo krótki i dodali nam tu jeszcze lodowisko w tym miejscu, gdzie był park świąteczny. Więc tak, na tle lodowiska już żegnam się z wami, więc wiem, że ten film był bardzo króciutki, ale wiecie, chcę, chciałem wam tylko pokazać, premiery też nie było i oczywiście, jeżeli wam się spodobał film, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, ale pod tym filmem nie zostawiacie, bo on nie był jakiś wybitny, to nie musicie. Zostawcie subskrypcję na moim kanale, ponieważ lecimy po pięć tysięcy, a na pięć tysięcy zakładam swoją grupkę w Robloxie, na której będziecie mogli kupić ubrania, będą gry moje i w ogóle takie pierdoły. Więc dobra, to ja już się z wami żegnam, pa!